Z czym miałeś największe kłopoty, jak przyleciałeś do Norwegii, przyjechałeś do Norwegii?
Ja w sumie kłopotów to chyba żadnych nie miałem. I tutaj wszystko jakoś tak od początku się dobrze wszystko układało.
Gładko. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj łączymy się ze Sławkiem, który w Norwegii mieszka od 8 lat. Mieszka tam razem ze swoją rodziną, piękną żoną i trójką wspaniałych dzieci. Cześć Sławek.
Cześć Bartek.
Zacznijmy może od początku. Jak to się stało, że wyjechaliście do Norwegii? Czy wyjechałeś sam na początku, czy z żoną?
Ja do Norwegii przyjechałem sam. W sumie to nawet przez przypadek.
Mhm.
To było tak, że ja pracowałem wcześniej w Londynie, w Anglii i był taki okres, że nie było przez chwilę pracy, bo w Anglii pracuje się na własnej działalności gospodarczej, na budowie, w większości tak ludzie pracują, na UTR card to się nazywa.
Mhm.
Czyli jak masz zlecenie, to pracujesz, skończy się zlecenie, oni mówią, że będzie następne, to my zadzwonimy. No i ja wtedy szukałem kolejnych zleceń, no i przez przypadek znalazłem ofertę w Norwegii właśnie do pracy, no i mówię, a wyślę sobie CV, co mi tam zależy. No i wysłałem CV, no i oni się odezwali, pojechałem na szkolenie do Polski, tam szkolenie BHP chwilę trwało, no i potem wysłali mnie właśnie do Norwegii, do pracy.
A czemu Norwegia akurat? Czemu do Norwegii wysłałeś? Tak wyszło?
Tak po prostu wyszło, no. Znaczy, słyszałem też dobrą opinię o Norwegii. Moi znajomi tam opowiadali, był znajomy, jego ojciec był w Norwegii to wcześniej.
Mhm.
No i opowiadał, że dobre pieniądze, że niby spoko praca, także chciałem sprawdzić po prostu.
Czyli na początku pojechałeś sam, bez żony.
Tak, sam przyjechałem, no.
I co robiłeś w Norwegii? Gdzie pracowałeś?
No, od początku robię to samo, jestem cieślą konstrukcyjnym.
Czekałeś na to, co się wydarzy? Czy miałeś jakieś skonkretyzowane plany, że zarobisz pieniądze i wracasz? Odkładasz na
Nie, nie. Ja przyjechałem tylko tak zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No i w sumie nie miałem konkretnych planów. Dopiero po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że dobrze by było, żeby moja żona przyjechała też tutaj i mieszkała razem ze mną tutaj. Że to będzie dobre rozwiązanie.
No tak, bo...
Nie miałem jakichś konkretnych planów.
Aha.
Nie planowałem nic, po prostu tak jechałem.
A dzieci w Norwegii się urodziły już? Wasze?
Nie, nie, nie. Paweł jak przyjechał miał 5 lat, Adrian miał 7, a Aleks się urodził właśnie tu w Norwegii.
Aha, czyli najmłodszy jest Norwegiem. Z urodzenia, urodzony w Norwegii.
Tak, tak.
Jasne. Twoja żona też pracuje?
Tak, pracuję.
Aha, no to fajnie. A powiedz mi, jak się mieszka w Norwegii?
No, dobrze się mieszka w Norwegii. Powiem Ci, że w Norwegii jest o tyle inaczej niż na przykład w Londynie, że tu, gdzie my mieszkamy, na Wigrze, tu jest taka mała wiocha, tu mieszka tylko 6 tysięcy mieszkańców w całej tej wiosce. I jest taka różnica, że w Londynie jest bardzo niebezpiecznie. W takich dużych miastach jest mega niebezpiecznie. Tam dużo było różnych obcokrajowców, migrantów i tak dalej. Często się słyszało, na przykład, że strzelali gdzieś tam jacyś tam gangsterzy, powiedzmy tak, o narkotyki walczyli. Ja tam kiedyś pamiętam, była taka historia, że taka Polka wracała z Polski, z pracy i że przechodziła akurat i jacyś tam murzyni strzelali się między sobą właśnie te gangi i dostała kulę w łeb.
Aha.
Także to takie bardzo niebezpieczne miejsce. A tutaj jest tak bezpiecznie, że no, dla rodziny no, super, naprawdę super.
Czyli kwestie bezpieczeństwa były dla Ciebie ważne. Bardzo.
To jest jedna z kwestii, no tak, to na pewno. A poza tym spokój, tak? Pracę masz, zarabiasz normalne pieniądze, nie musisz się zastanawiać, czy ci wystarczy do końca miesiąca. No, Super.
Wy w domu mieszkacie?
Tak, mamy dom własny, kupiliśmy, no.
Super, fajnie. Mówisz, że żyje się bezpiecznie i spokojnie, a z minusów, co ci się najbardziej nie podoba, co byś zmienił w Norwegii?
Mało przyjaźni są. Ciężko jest z nimi wejść w taki przyjacielski stosunki jak z Polakami. My na przykład Polacy jesteśmy tacy otwarci, wystarczy nam, nie wiem, 10-20 minut rozmowy i już jest ktoś twoim znajomym, tak? Nie zawsze, ale w większości przypadków tak jest.
No tak, w większości. Mhm.
A tutaj jest tak, że musisz z kimś naprawdę długo, długo się znać. Oni, tym bardziej, że jesteś Polakiem, to już jesteś tak w takiej trochę gorszej pozycji i oni muszą cię dobrze poznać, zanim się do ciebie otworzą, zanim będą tacy przyjacielscy, że w jakiś sposób ci pomogą, w jakiś sposób na przykład, nie wiem, będą twoimi takimi bliskimi znajomymi. Nie wiem, jak to nazwać, no ciężko mi jest też określić tak słowami.
No i ja rozumiem, takie bliższe relacje, po prostu z Polakiem to chwila już jesteście kumplami, potem przyjaciółmi po jakimś czasie, a z Norwegiem to nie jesteście ani kumplami, a przyjaciółmi to już w ogóle ciężko.
Tak. No. Znaczy z czasem może znaleźć takiego przyjaciela, który będzie twoim przyjacielem tu w Norwegii, tylko że potrzebne też dużo czasu, tak? On musi cię dobrze poznać i musi być tak, no, są po prostu tacy zamknięci, tacy ospali są, ja bym to nazwał. To mi się nie podoba u nich. To jest takie dziwne.
A nauczyłeś się już norweskiego?
No, tak dogaduję się.
Uczysz się.
Dużo rozumiem, ale nie umiem perfekcyjnie mówić po norwesku, także nie będę tutaj mówił, że mówię jakoś super, ale mówię na takim poziomie, że się dogadam, tak?
A chcesz się nauczyć tak, żeby mówić dobrze bardzo, czy to nie jest aż dla ciebie takie ważne?
Chciałbym się nauczyć mówić bardzo dobrze, ale jest to trudne. Tutaj jest, my tu, gdzie mieszkamy, to akurat jest nynorsk. Tu w Norwegii jest taka akcja, że dzieli się to na język, tutaj dzieli się jakby na dwie takie grupy. Jest bokmål i nynorsk.
Mhm.
Część Norwegów mówi właśnie bokmål, a część Norwegów mówi nynorsk. Nynorsk to po polsku będzie nowy norweski. I tu, gdzie my mieszkamy, właśnie mówią w tym nynorsk, a cały kraj prawie mówi w tym bokmål. 80% mówi bokmål, 20% mówi w nynorsk. I tego nynorsk nie idzie się nauczyć za bardzo z książek i tak dalej, bo do tego nie ma pomocy naukowych. Pomocy naukowe wszystkie, co są do nauki norweskiego, są właśnie w bokmål. No i to takie trochę skomplikowane jest, ale moje dzieci bardzo dobrze mówią po norwesku, także i moja żona też mówi bardzo dobrze po norwesku.
Czyli ty to zostałeś na drugiej linii w języku norweskim.
No ja zostałem na samym końcu.
Okej. A jak dzieciom w szkole jest? Bo do szkoły już chodzą. Nie wszystkie oczywiście.
Dzieci tak, bo dzieci lubią szkołę, lubią w ogóle Norwegię. Jest Adrian tu koło mnie, niedaleko, także możemy go zapytać.
Jasne. No to pewnie jak możemy Adriana zapytać, czy...
Adrian, chodź no. Pozwól tu do nas.
Cześć Adrian, ja jestem Bartek.
Witajcie.
Nie widzę ciebie. O, siema Adrian, jestem Bartek. Powiedz mi, co ci się najbardziej w szkole w Norwegii podoba? A co ci się nie podoba najbardziej?
Najbardziej mi się podoba WF, a najbardziej mi się nie podoba... Nie wiem.
Wszystko ci się podoba.
No, wszystko.
A fajnych masz kolegów? Fajne masz koleżanki?
Mhm.
A pomagasz tacie, jak czegoś nie rozumie po norwesku, tłumaczysz mu?
Czasami?
Dzięki za rozmowę, nie będę ci zabierał czasu, bo pewnie jesteś zajęty, coś tam robisz swojego.
No.
Dobra, <laughs> to ci nie przeszkadzam, trzymaj się. Cześć, na razie, pa.
No, pa.
No i uciekł.
No i on coś zajęty, wiesz, ty go odrywasz od jakichś tam swoich rzeczy. <laughs>
Tak ma. No teraz siedzi akurat i patrzy tam na YouTube'a.
Coś ogląda. No to wiadomo, no to co, wiesz, będzie ze starymi dziadami rozmawiał.
Coś. A Paweł na dole na playaku.
No wiadomo, no to jest ważna sprawa, a nie jakieś, wiesz, ze starymi dziadami będzie gadał.
No, dokładnie, dokładnie. No.
Okej, a jak na twój wyjazd, na wasz wyjazd zapatruje się rodzina, która została w Polsce?
Moja mama już była przyzwyczajona, wiesz, bo ja już mieszkałem wcześniej te 6 lat w Londynie, także ona już się przyzwyczaiła do tego, że jestem za granicą. Poza tym wydaje mi się, że ona jest nawet szczęśliwa teraz, bo ona lubi tu przylatywać.
Mhm.
My na przykład na święta nie lecimy do Polski, bo nam się nie opłaca. 5 osób zapłacić za 5 biletów jest taniej, żeby moja mama przyleciała tutaj jedna, tak?
No.
I tu mamy większy dom, na przykład w Polsce ma mama tylko mieszkanie trzypokojowe, no i jeszcze dwóch braci. Także jakby tam przyjeżdżamy, jest na ośmiu, a w trzypokojowym mieszkaniu, wiesz jak to jest w bloku 50 metrów kwadratowych, to jest masakra, nie?
No tak, tak. Ciasno.
To lepiej, żeby ona tutaj przyleciała. I ona lubi tu przylatywać, bo ona lubi te góry, bo ona jest z gór w ogóle, jest z Rabki, także lubi góry, wiesz, lubi wodę, lubi sobie tu posterować, także ona jest jak najbardziej za.
Podoba jej się. A często przyjeżdża?
No staramy się tak przynajmniej raz, dwa razy w roku, nie?
Aha.
Tylko że mama pracuje jeszcze w Polsce, także trochę to utrudnia, no.
Nie ma czasu, nie może tak za bardzo. A wy często do Polski przyjeżdżacie? Wiem, że ostatnio byliście w grudniu, dobrze mówię, w styczniu? Tak,
Tak, byliśmy teraz na święta, no. Byliśmy na święta, bo mieszkanie sprzedawaliśmy w Polsce, już prawie żeśmy sprzedali. Nie, nie latamy często do Polski. Powiem szczerze, że wolę gdzieś indziej lecieć, wiesz.
Gdzieś jest cieplej.
Jakoś tak nie ciągnie mnie do Polski, nie.
Aha.
Wolę na przykład polecieć do Turcji, czy tam gdziekolwiek idzie na wakacje. Ostatnio byliśmy w Rumunii, w Transylwanii. Zwiedzaliśmy zamki Drakuli, także było fajnie.
Był Dracula? Był Dracula?
No, był. <laughs>
Okej, czyli do Polski przyjeżdżacie, a te święta, czy tylko mama przyjeżdża na święta, czy reszta rodziny też?
Też, bracia tak samo, moi bracia przylatują też. Mhm.
Polskie macie święta takie na pewno na maksa polskie.
Tak, typowo polskie, no jasne, że tak. Tradycje są najważniejsze.
Czy mieszkaliście w tym mieście od początku?
Nie, nie, jak ja przyjechałem, to mieszkałem w Sogndal, to jest zupełnie inne miasto, 200 kilometrów coś stąd. Tam to tak jeszcze znacznie mniejsze miasto niż Alesund.
Mhm.
I ja tutaj się przeprowadziłem do Alesund tylko dlatego właśnie, że tutaj było łatwiej mojej żonie znaleźć pracę. Czy większe miasto, wiadomo, że kobieta ma znacznie trudniej znaleźć pracę tutaj w Norwegii, jeżeli nie umie języka i przylatuje tak od razu bezpośrednio z Polski, nie ma żadnego doświadczenia tu w Norwegii, bo tutaj oczywiście pracodawcy patrzą na doświadczenie z Norwegii, no to ciężej jest znacznie.
Mhm.
Łatwiej jest lecieć do dużego miasta i w dużym mieście szukać. Tak, ja tak uważam, pracy dla kobiet.
No tak, na pewno, bo tam więcej jest możliwości.
Dokładnie.
A z czym miałeś największe kłopoty, jak przyleciałeś do Norwegii, przyjechałeś do Norwegii?
Ja w sumie kłopotów to chyba żadnych nie miałem. I tutaj wszystko jakoś tak od początku się dobrze wszystko układało.
Gładko.
A jakbyś to miał porównać z Wielką Brytanią, oprócz tego, że tam jest niebezpieczniej, chociaż pewnie być może jakbyś wyjechał do mniejszego miasta tam, to też by było trochę bezpieczniej. Ale jakie największe różnice widzisz pomiędzy pracą, życiem w Anglii, Wielkiej Brytanii, a tutaj w Norwegii?
W Norwegii jest taki problem, co ja najbardziej mi dokucza, to jest to, że oni tu mają bardzo, bardzo ograniczony rynek ogólnie wszystkiego. Jeżeli cokolwiek chcesz kupić, przykładowo chcieliśmy kupić teraz buty Adrianowi, no to w sklepie masz maksymalnie 3-4 pary butów.
Mhm.
I to jest koniec. I tutaj więcej nie kupisz. Mimo tego, że mamy tutaj Alesund, bardzo duże centrum handlowe, jedno z największych w Norwegii, no nie kupisz tam więcej niż 3-4 pary, 3 rodzaje butów.
Mhm.
To jest po prostu masakra, to jest disaster.
Seria filmów o Polakach mieszkających w Norwegii sponsorowana jest przez Multinor, firmę pomagającą w sprawach urzędowych i uzyskaniu kredytu w Norwegii.